Wspomniał, że w szkole nie uczą, jak powstają małe gąbeczki.
Siemanko, z tej strony Araulen i witam was w drugim odcinku z LTW Map. I jak zwykle w stałym składzie z Consim, witaj.
Tak, my również witamy.
Tak, i Szeryf Matt, proszę, aby szeryfie się przywitał.
No ktoś tu musi pilnować porządku, więc jestem.
Dokładnie, Szeryf Matt pilnuje porządku. Jak widzicie, sprzedaje standardowy siewnik Pottinger Vitasema, by kupić z modów Amazona D9 3000 Super. Ten siewnik był chyba w FS-ie 13, więc pewnie jest niektórym znany, ale generalnie nie ma go w 15, więc jest jakieś trochę urozmaicenie. Szukaliśmy jakiegoś dobrego siewnika w modach, ale no niestety nam się nie udało, dlatego czemu by nie wykorzystać tego Amazona. Dzisiaj kończymy żniwa, ale ja już nie będę nagrywał żniw, także
Spokojnie.
spokojnie, nie będziecie oglądać ciągle tego samego. Consi pięknie dokończy żniwowanie.
Żniwowuję, tak.
Tak, już żniwowuje,
Ach ty żniwiarzu.
a ja będę siał i chyba znowu zgubiłem drogę.
Mhm, dodaliśmy sobie jeszcze drive control.
Tak, dodaliśmy moda Drive Control, tylko trochę uskromnionego przez Mata, żeby tyle tych funkcji od razu nie napakować. Będziemy je tam z czasem dodawać. Na razie mamy dodane wyciszanie dźwięków w kabinie, jak zapewne słyszycie.
Albo dodawać, albo i nie.
I co tam jeszcze mamy? Ścieżki technologiczne mamy.
Odpalanie na klawisz i żeby nie gasł ciągnik po wyjściu.
I odpalanie na klawisz. O, no i żeby nie gasł po wyjściu, to tak. Dobra. Gdzie jest to do napełniania? Czy ktoś się może orientuje?
Pod wiatami chyba jest.
To jest Araulena pierwszy raz.
Jeszcze będzie tak, że nie ma w ogóle.
Gdzieś musi być.
To jest beta, to różnie
Właśnie mapka beta.
Nie no, gdzieś musi być.
może być.
To ja też mam się tam przejść?
Nie ma gdzie pomieścić.
No chyba przydałoby się, bo trochę problem jest. Chyba że to w ogóle gdzieś indziej jest.
Jeszcze zerknę do sklepu, czy to w sklepie nie ma. Chyba znalazłem.
Gdzie?
Jest to w sklepie.
Czyli?
W sklepie? Boże.
Musimy kupić dopiero?
No są tu nasiona, są opryski i można kupić też te sadzonki drzew. Wszystko w jednym miejscu. Ty tam pojechałeś. <laughs> To w lewo.
Nie w lewo.
Gdzie on?
W lewo, w lewo, w lewo. <laughs> Ja myślałem, że pojechałeś tamtym domkiem.
<laughs> Ale wiesz co, tak jak mówiłem, może by zasiał dwa typy, na przykład, nie wiem, jęczmień i rzepak w połowie, no, w połowie jęczmień, w połowie rzepak.
No, tak podzielić pole trochę.
No to dam jęczmień. To w całej...
Weź do połowy siewnika nasyp jęczmienia, a do drugiej połowy rzepaku.
No spoko. Na pewno jęczmień, tylko coś mi się pod F1 nie chce pokazywać teraz, ten cały pomoc.
Może masz obciążnik podłączony, czek na G jakby.
Ale generalnie poradziłem sobie bez tego.
Ale... A co, okienka nie miałeś w ogóle tego?
No miałem wszystko oprócz tego, co w lewym górnym rogu jest.
A to musisz wziąć ten Escape'a i tam masz w ustawieniach automatyczna pomoc i może ci się wyłączyło.
Może odtąd, jak jest ten zakręt, do następnego brzegu zasieję jęczmień, a ten fragment wraz z tym, co ty tam kosisz, to zrobimy rzepak. Co wy na to?
Ale jak? Czekaj, co ty chcesz zrobić, bo nie słuchałem.
No, zobacz, podejdź tu do mnie.
Już, chwila, bo się zafascynowałem światłami i nie słuchałem ciebie. <laughs> Niech se sypie kombajn, a ja zobaczę, co ty tam chcesz. To jak, że tam do drzewa coś?
No, jak jadę, to po mojej prawej, wzdłuż tego jak jadę, żeby był jęczmień, a po lewej, żeby był rzepak.
Twojej prawej. Po prawej jęczmień?
A po lewej jak jadę, rzepak, po lewej mojej stronie.
No to nie za mało trochę pola na jęczmień?
Tak mało tego.
Chyba że jeszcze tam dalej na kolejne pół podzielisz.
<laughs> Jak murawa na boisku. Takie paski będzie po...
No.
<laughs>
<laughs> Tam bramka widać już taka, no krzywa trochę.
No bo tu mi się... No to nie wiem dokąd.
No tak na pół wzdłuż po ten, patrz. Walnij tak jak tutaj teraz jest to, tylko że wzdłuż podziel, tak na pół pole.
Jak ta sieczka, ta?
No tak wzdłuż, tak jak tu jest środek, jeszcze wiesz o. Tylko zacznij sobie tu od tej strony, na przykład od tej dróżki, tu i do połowy tam.
Dobra, ale...
Albo tak na pół.
Ale będzie ciężej kosić, będzie trzeba więcej zawracać.
No to odtąd do tej połowy, co tam ta sieczka idzie, od tej ścieżki do tej sieczki jęczmień, tak?
No nie ma, bo jęczmień, albo rzepak, albo coś innego.
No teraz mam jęczmień załadować. Czemu mam rzepak? What the fuck?
A skąd wiesz, co masz w siewniku?
No bo mi pokazuje na tym inspektorze.
A, no to teraz... Ale to jak ty to chcesz?
No od brzegu.
A, przy krawędzi, tak?
No.
Przy tej dróżce, dobra, dobra.
Nie wiem, czy muszę...
Już myślałem, że chcesz znowu prosto <laughs> jechać. A wiesz, co ci powiem? Teraz jak to posiejesz, to jak ja będę dojeżdżał do dróżki, żeby wysypać,
To...
<laughs>
Mat, weź no, przepnij tą przyczepę i postaw ją gdzieś z drugiej strony, bo czuję się zażenowany.
No z drugiej strony, no. A jeszcze z tymi shaderami to słyszałem, że na tej nowej mapie mają być nowe shadery.
No mają być też...
Ja miałem...
Ale nie wypuścili żadnego trailera tej złotej edycji?
Jeszcze chyba nie, bo w ogóle nie wypuszczą.
Dziwne. Jakieś takie... Titanium jakoś bardziej mi się taki wydawał z rozmachem. Chociaż też szału nie było, ale taki bardziej był. Nie wiem.
Ale co?
No porównujemy to... Jak to się nazywało ta mapa?
Where's Bridge Hills, tak?
Ale nie, ale
Czeska?
ta czeska, no.
A, ta, a to nie pamiętam.
Jakieś tam konopki, konopki czy coś tam.
Słowania, <laughs> że tak powiem.
No czeska, no po prostu czeska.
Chwilę, ja zaraz tam powiem, bo mam akurat telefon pod ręką.
Ten to zawsze przygotowany.
<laughs> No co, ale czeska, no wiadomo.
No bo chodzi mi generalnie o stosowanie nazw, bo...
Patrz, ale to jest fajne, bo można wysiąść... A nie. Dlaczego on nie jedzie?
No, tylko nie zgasi silnika.
To mogłeś zostawić to, żeby jechał.
Nie było tego.
No ale nie.
<laughs>
Jak kiedyś żeśmy grali z GZ-em, to działało.
To może jakiś był inny drive control?
No mówię ci, że wtedy jak żeśmy grali z GZ-em.
Albo H puszczaliście.
Nie, właśnie nie. Normalnie tempomat i ja wysiadałem, a to jechało dalej. A teraz takie zdziwienie, że to nie jedzie dalej.
To może to teraz to był uznawany
Bo chciałem...
To kiedy ty z GZ-em graj, żeby ten...
jako bóg i naprawili.
Nie, no kiedyś żeśmy tam grali. Też na jakiejś mapce, już nie wiem co to było. Ale będę niedobry dla ciebie.
<laughs>
Ha, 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 ha.
<laughs>
A ta mapka się ma nazwać Sosnowska, czegoś tak.
A, Sosnowka chyba.
Patrz, znalazł się.
Sosnowka, no może być.
No to
Ostatnio
Bo nie znam
generalnie,
mi tak...
czeskiego.
jeśli to ta Sosnowka, czy jak jej tam by wyszła jako addon, tak jak Titanium, no to ten Titanium wydaje mi się ciekawszym tym addonem do LS-a. Co prawda do 13, no ale jednak taki bardziej z rozmachem mi się wydaje. A tutaj niby są nowe licencje, ale jakieś takie to wszystko jest, no nie wiem. Spodziewałem się czegoś więcej.
No ale ogólnie mapka z wyglądu będzie lepsza niż ta z trzynastki.
I liczyłem...
Bo tam trochę pusta jest, łysa też.
No skąd wiesz, jaka będzie ta? Widziałeś to?
<laughs> No trochę było filmiku pokazanego.
No ale to też tak.
Przynajmniej farma za to będzie rozbudowana.
Ja na twoim tym fanpage'u to tam praktycznie żadnego filmu nie widziałem.
Był filmik, tam jeździł taki gość.
Był, 10-minutowy.
No ten Zeles Info jakoś tak z
A
Mhm.
kanału.
to jedynie, no tak, to tam mówisz sporo, a to nie było tak aż.
No bo tylko tyle ogrodzili. Tylko na farmie było można jeździć.
Kukury, kukury, koguty się włączyły.
No przy 80%, tam przyczepę masz z przodu.
Ja włączyłem, one się coś zepsuły i się nie chcą włączyć.
Aha.
<laughs>
A dzisiaj fajnego Deutz-Fahra widziałem, który jak ma tak powiedzmy właśnie te 80%, to nie świeci ciągle kogutami, tylko świeci tam mu 5 sekund, gasi się i za chwilę znowu te 5 sekund i znowu się gaszą.
A u mnie która godzina jest tak normalnie na zegarku?
5 po północy.
A to już
6.
6. No ale zaokrąglam.
wczoraj u mnie o 3. No dobra, już wczoraj, bo już jak 5, no to wczoraj o trzeciej w nocy.
No też nie spojrzałem, no to wczoraj tego Deutz-Fahra widziałem.
A. To o 3 w nocy tam ktoś u mnie na wsi kombajnem jeszcze kosił. Po chłodzie.
No mnie podobno było tak, że jeden gospodarz kosił całą noc, cały dzień i mu jedzenie tylko dowozili do kombajnu.
No bo jak bo wiesz, u ciebie to tam padało i te pogody są takie niepewne trochę, to korzystają.
No ale to tak.
Tak mi się wydaje bynajmniej.
Jedź, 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 jedź.
No wczoraj miała być burza, tak ładnie jeszcze się, a się ładnie, zależy dla kogo. Tak fajnie się chmurzyło, no już na deszcz zapowiadało. I podobno tylko w nocy lekko pokropiło i przestało. A grzmiało obok.
No u mnie jak patrzyłem na pogodę, to chyba deszcze nadają gdzieś tak za tydzień. Albo i dłużej.
Tragedia. Napiszcie w ogóle w komentarzach, drodzy widzowie, jak tam sobie radzicie z tymi upałami, bo my już kapitulujemy.
Albo i dłużej, no. Gdzieś tak do 20, około 20. <laughs> Supała.
Ja i Consi to nie wiem jak tam szeryf. Szeryf też chyba, bo
Ja dzisiaj chłodne
Szeryf ma
wiatraczek i w ogóle.
dni miałem.
chłodniej.
Ja dzisiaj miałem dni chłodne.
Ale
On ma zawsze dni chłodne.
Wczoraj.
On ma zawsze dni chłodne, bo on mieszka tam nad tym, to kurde...
my z Consim to kapitulujemy.
No ale wiesz, jak wcześniej patrzyliśmy, no to ile?
Na Pomorzu mieszka.
2-4 stopnie <laughs> różnicy?
To nie jest tak, wiesz, to też jest sporo.
Ze mnie bez wiatraka się leje, jak siedzę. Consiego na siłę wyciągnąłem do nagrywania, bo też
Nie, już się schłodziło, nie, to już.
nie ma siły.
Teraz po chłodzie to możemy jeszcze nagrywać.
Teraz to ja kończę niedługo.
Nie, no dawaj, to będzie już, wiesz, teraz jest chłodniej, to możemy.
Tak, spoko.
No co? Wiesz, kiedy teraz będzie kolejny raz trochę chłodniej? <laughs>
<laughs> Wiesz, jak za 2 tygodnie to
Ale przynajmniej zobacz jak klimatycznie w grze jest noc i u nas też jest noc i podobna godzina w grze i tu.
No, tylko że godzinę się spóźnia właśnie w farmingu.
Ale niech zaraz dogoni. 23:10 tam.
jak dogoni, to ustawię real time.
To jest 5 czas. O! <laughs> Niedługo dogoni.
I będą odcinki nocą dla odmiany.
Albo będzie się zmieniało godzinę w farmingu na taką, jaką my mamy.
To nagramy jeszcze jeden pod rząd.
No nie wiem, szczerze mówiąc. Zobaczymy.
Jest chłodniej, to można teraz.
Ale to co dzień będzie tak, wiesz, o tej godzinie podobnie.
Nie, patrzyłem w ogóle to No nie zawsze tak jest.
Jak nie?
Wczoraj akurat właśnie nie było aż tak chłodno.
U mnie generalnie nic nie jest chłodniej, to nie wiem, gdzie ty chłodniej widzisz. Generalnie na dworze tylko jest chłodniej. A
No ale jak jest okno otwarte, to tak troszkę się schłodziło już i teraz w domu.
u mnie też się wzrosło.
A masz drzwi zamknięte?
No okno mam otwarte, drzwi zamknięte.
No widzisz, ja mam wszystko potwierane, to też tak trochę przewiew jest.
No bo
Akurat jest okno otwarte z jednej strony domu, z drugiej i też drzwi, to tak przewiewa po całości.
u nas wszędzie się okien nie otwiera, bo nie wszędzie są moskitiery i by tych baboków różnych naszło.
O, ja nawet jak nie miałem moskitiery, to otwierałem.
No wiesz, a dopiero nie
Wystarczy gruba firanka.
Nie no.
cały rok temu malowane, to nie chcemy, żeby tak od razu się było wszystko, wiesz, naznaczone przez te stwory.
Tak. Moskitier, znaczy usiądzie jakaś mucha, zrobi co ma zrobić, poleci.
Co ma zrobić?
A plama zostanie.
W ogóle jakieś przednie światła mi wysiadły, lol?
Ja nie muszę zapalać, bo mam was. <laughs>
A widzisz, nie, przecież widzisz, nie widzisz tych naszych.
No widzę, widzę.
Ja widzę
Jak z tyłu sobie świeci?
A no mam, widzę.
Consiego światła.
Ale ty nie masz.
Ja nie mam włączonych.
Jak nie ma? A.
<laughs> Ja tak patrzę na ciebie, mówię, ja twoich nie widzę, no to...
No ja gdy za tobą, to mam ciągle włączone od ciebie, to nie muszę odpalać.
No dobra.
<laughs>
Ja myślałem, że ty masz włączone, a ja tego nie widzę.
To masz.
Dobra, ja już zasiałem ile? 12 metrów chyba. 3, 6, 9, tak, to będzie 12 metrów, to już sporo.
A ja z tymi kogutami cały czas miałem włączone i tak jadę.
Mhm.
Zapomniałem wyłączyć, ale teraz już właśnie migają.
Ale raźniej było.
Nie widzisz teraz?
Ja się teraz zastanawiam, czy na multi przypadkiem... O nie, teraz dziwna sprawa. Byłem przed kombajnem, zapalałem przednie i tylnie światła.
To.
Jakiś tam nie było, czy albo przednich, albo tylnych. Teraz za kombajnem jestem, mam oba światła.
Jak
No, ja
Dziwne.
to?
nie miałem przednich przez moment.
A ja tylnik nie mam.
Znaczy miałem niby włączone i tamte ikonki, znaczy no lampy w traktorze się świeciły, a świateł nie było.
To może coś kombajn jakoś blokuje.
Znaczy mówię wam, ogólnie ta przyczepa ta nie jest taka zła, nie? Tylko trzeba ja trochę... Jakby te animacje jeszcze do niej dodał, to już by była spoko.
Poprawić by trzeba było. I te koła trochę <laughs> przybrudzić.
No, a czy ogólnie to ja nie wiem, czy da radę ją przybrudzić.
Znaczy no wiesz, chodzi mi ogólnie o to pozbycie się połysku, to nie mówię, żeby tak wiesz, dosłownie przybrudzić, tylko
Bo jak ona ma kilka tekstur, to... Nie, no przybrudzić też by dało radę, tylko jakby miała jedną teksturę, albo jedną teksturę na koła i jedną na resztę.
To coś trzeba będzie pomyśleć. Okej, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dzisiaj chyba trochę krótszy odcinek, nie wiem ile tam mi wyjdzie po zmontowaniu, bo chyba trochę będzie do cięcia, jak ja tam błądziłem i w ogóle.
A nie ustawiłeś sobie czasu?
Ustawiłem, mam, widzę w Bandicamie, ale to tam mam jeszcze takie, że no trochę błądziłem i w ogóle, no to nie wiem ile mi tam tego wyjdzie na czysto.
Ciemna noc, ciemna noc.
A ogólnie nagrywane jest 27 minut, także jest trochę jak wytnę, no to myślę około 20 minut będzie, ponad pewnie. Także w drugim odcinku to by było na tyle. Mamy nadzieję, że się wam podobało. Piszcie, jak tam sobie radzicie z tymi upałami, może macie jakieś ciekawe sugestie dla nas. Jeśli macie też jakieś ciekawe mody, to podrzucajcie, bo my tak szukamy, ale nie zawsze to też się udaje, bo tak z tym siewnikiem to nieduże właśnie, bo na razie mniejsze, dopiero potem rozwiniemy farmę.
Ale takie nieduże mody, nie takie jakieś wielkie, tylko takie na razie mniejsze. I dobrze było, żeby chociaż realna cena, cenę to można ustawić, ale dobrze było, żeby też miały normalną cenę.
Dokładnie. No to co, to czas się żegnać chyba, nie?
A z tymi jeszcze upałami to mi się tak skojarzyło, jakby ktoś oglądał to w zimę. No jak sobie radzę z upałami? No podkręcam grzejnik. <laughs>
<laughs> Z upałami, nie no, w zimę też w sumie można oglądać.
Dobra, to co się pożegnajcie.
Tak, papa. Do zobaczenia.
No, do zobaczenia. Do kolejnego.
No, pa.